Witam Was serdecznie na warsztatach dziennikarskich Junior Media. Dzisiaj będziemy Wam opowiadać o tym, jak tworzy się gazeta, jak gazeta powstaje, yy, jakie są gatunki dziennikarskie. Przedstawimy Wam również nasz projekt, specjalny serwis dedykowany dla szkół, dla redakcji szkolnych w w w kropka junior media kropka p l. Pokażemy Wam, jak za pomocą tego serwisu można u siebie w redakcji szkolnej przygotować profesjonalną gazetę szkolną.
Ta przygoda, którą zaczynacie, to jest coś naprawdę wyjątkowego. Raz, że to jest przygoda z dziennikarstwem i być może dla wielu z was w przyszłości stanie się to nie tylko zawodem, ale i pasją, czego wam serdecznie życzę, bo to jest naprawdę piękny zawód. To jest zawód, w którym chodzi o coś więcej. Pracujemy, działamy na rzecz dobra wspólnego. Takie są nasze ideały i tak ludzie, którzy są dziennikarzami, powinni definiować swoje powody, dla których to wy- wykonują. I bardzo serdecznie, bardzo gorąco was namawiam do przyjęcia właśnie takiego sposobu myślenia, że wam chodzi o coś więcej. Chciałbym, żebyście zdali sobie sprawę, że mimo tego, że będziecie pisać, opowiadać o, o tym, co dzieje się w waszych małych społecznościach, to wy tak naprawdę tworzycie historię.
Mikroświat redakcji. To na początku chciałabym Wam powiedzieć, że tak jak niektórzy filozofowie twierdzą, że jedyną stałą rzeczą w życiu jest nieustanna zmiana, tak uważam, że ta maksyma to w zasadzie jest maksyma wszystkich dziennikarzy, wszystkich redaktorów, pracowników redakcji, bo w redakcji często jest jak u Hitchcocka, że najpierw jest uderzenie, a potem napięcie przez cały czas jeszcze rośnie. Kto u Was rządzi w redakcji? Redaktor naczelny. A kto jest redaktorem naczelnym? A ilu jest dziennikarzy? Ja widzę, że sami, sami, sami redaktorzy, tak? A wiecie, czym się różni praca redaktora od dziennikarza? To powiedzmy sobie po kolei. Dziennikarze to są te osoby, które zbierają informacje. To są te osoby, które do redakcji przyniosą, przynoszą newsy. Mówi się, że dziennikarz to jest wolny zawód. Jest wolny z wielu przyczyn, ale również dlatego, że, że to jest taki zawód, który, który nie wygląda tak jak na przykład praca na poczcie, nie trzeba siedzieć w redakcji od ósmej do szesnastej, tylko można poruszać się po mieście, można się poruszać po różnych miastach, można też się poruszać po różnych krajach. Warunkiem jest to, żeby dostarczać do redakcji informacje i żeby te informacje składać, czyli te newsy, żeby składać w artykuły.
Gatunków dziennikarskich jest tak naprawdę tyle, ile u dziennikarzy, także każdy ma prawo spojrzeć na ten gatunek, na poszczególne teksty po swojemu i wręcz tego tak naprawdę trzeba oczekiwać, by teksty były niepowtarzalne w jakiś sposób, a teksty powinny być tak niepowtarzalne, jak każdy człowiek jest niepowtarzalny, jak każdy dziennikarz jest niepowtarzalny i na tym tutaj tkwi tak naprawdę kwintesencja dziennikarstwa.